Robi się gorąco, więc powiem Ci o trzech rzeczach, które robię w upał, żeby nie zatracić kontaktu z ciałem. Na końcu jeszcze wytłumaczę sam mechanizm, jak ciało reguluje temperaturę. Jestem również ciekaw, jakie Ty masz patenty na lato. Daj znać w komentarzach. Ja akurat lubię ciepło, ale są takie momenty, kiedy robi się nieznośnie, więc wtedy warto się po prostu schłodzić. Pierwszy sposób to polewanie nadgarstków zimną wodą. Wiele osób robi to intuicyjnie, ale nie wiedzą dlaczego. Tutaj przebiegają tętnice, więc jeżeli schłodzimy to miejsce, to krew bardzo skutecznie zostaje rozprowadzona po całym ciele. Działa to również w drugą stronę, jeżeli chcemy się rozgrzać. Drugi sposób to picie ciepłych napojów. Paradoksalnie, jeżeli napijemy się czegoś ciepłego, to nasz organizm uruchamia swoje własne mechanizmy chłodzenia. Trzeci sposób jest dobry wieczorem. Pierwszy raz wpadłem na niego w Egipcie. Było 40 stopni i nie było klimy. Nie mogłem zasnąć, więc lekko zwilżyłem ręcznik i położyłem się na nim. Po 10 minutach ręcznik był kompletnie suchy, ale mi już udało się zasnąć. Przypomniał mi się jeszcze czwarty sposób, ale o tym powiem na końcu. Kiedy jest gorąco, warto wiedzieć, jaki jest generalny mechanizm regulowania temperatury. Za wszystko odpowiedzialny jest nasz układ krwionośny, więc warto regularnie ćwiczyć nasze naczynia krwionośne, na przykład poprzez morsowanie. I bonusowy sposób na ochładzanie: jedzenie ostrych potraw.